Miał grać, wolę grać to dodatku. O, do pustego lobby z killerem nasz. O.
Kurwa, sorry.
Spermin. Czy to jest tak zwany sus?
Kurwa, sorry.
Sus.
<laughs>
Kurwa, sorry.
Ten dalej.
To? Co jeszcze raz?
To jest sus, sobie słabo.
Kurwa, sorry.
Ale co to
Zaznaczyłem się na małych obrazkach. I czy to jest sus?
A owczarek niemiecki potrzebuje na swojej budzie godła niemieckiego i komory gazowej? Typie, coś podejrzany jesteś.
No sus. Sasi baka.
Nie.
Co? Kto pytał?
Ani trochę sus. Imo. Jebać Niemców. Niemieckie kurwy. I've been warned to hate Germans.
What a shit? What you say? What you say?
Hate Germans.
Chłopacy. Chłopacy.
Co tam?
Pamiętacie, jak netis z nami grał?
Co?
W gry ogólnie i tu siedział. Na disku.
A.
Co jeszcze? Czekaj.
Pamiętam.
Co jeszcze raz?
Jak orzeł na tym Discordzie siedział.
Discordzie? Co na Discordzie?
No orzeł na Discordzie był.
Kiedy był ostatnio?
Pamiętacie, jak to było, jak on tu siedział?
On zawsze tak siedzi.
Tobiasz chyba śpiący. Co to było za ziewnięcie?
Co to było?
Chyba trzeba się kawki napić.
<laughs>
<laughs> Drugiej już? Nie ma problemu.
Potem jeszcze o 23, o 2, o 6, o 10 kawka i widzimy się o 20.
Nie. O 22 co najwyżej. Co najwyżej o 22 mogę sobie zrobić kawę.
Spermin, jak to jest, że będzie kiedyś taki dzień, że o 20 wstaniesz?
Kiedyś będzie taki dzień, że nie wstanę w ogóle.
<laughs> Przez jeden. Ej.
<laughs> Wiecie. Dupa, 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 dupa. Dupa ci paguno.
<laughs> Hej, kurwa.
A, bo flashlight jest pod prawym przyciskiem.
<laughs> Wytyfy, flashlight?
A, słyszałem.
Co?
Flashlight, what a shit. Flashlight.
Obok mnie killer jakiś był, jakiś dziwny, nie wiem, muzyki nie rozpoznaję za nic.
Muzyka już do killer nie jest taka sama.
Hmm? Nie wiem, przed chwilą przeczytałem, ale nie wiem, czy to był.
Co za muzyka jest?
Nie wiem.
Nie wiem, ja słyszę i tak tylko bicie serca.
Jakieś kości, PL.
Trzeba mieć włączoną muzykę, żeby słyszeć?
No.
O chuj.
O, klaunik!
A co to? Gruby?
No.
<laughs> Już. Już.
Iść, nic nie widzę.
<laughs> Jak to nic nie widzisz? <laughs> Widzisz mnie?
Widzisz mnie, orzeł? Widzisz mnie?
Widzisz mnie? Uszy mnie bolą trochę. Chciałem się pójść spać.
Czemu nagle chcesz iść spać o 21:30?
Bo jak czasami śpisz za długo, to później ci się nie chce ten żyć. Jakby czujesz się bardziej zmęczony, żebyś krócej spał.
Nie wiem, orzeł mnie goni, chłopacy.
Bo nie jestem całkiem fresh aktualnie. Ile miałem? 80, 70% gena mam.
Great skill check.
Oczywiście, że akurat się zacznę drapać, będzie skill check na samym początku, kumasz?
Dobra.
Orzeł, proszę, orzeł!
On to, no co ty orzeł? Myślę, że on go wziął na siebie?
Nie wiem. Nie wiem nawet, gdzie jest orzeł.
Gdzie on poszedł?
Jest przy domku.
A, poszedł.
O, biegnie do mnie. Mogę go oślepić teraz i co?
Chodź Miki, a ty masz ten?
No, apteczkę.
Aptekę masz?
Oślepiłem go i gówno zrobiło to.
No to ale wiesz, że latarką się trzeba idealnie trafić i trzeba tak, wiesz. Trudno jest grać latarką.
Bombę na banie sprzedać.
No i jak będzie miał najlepiej stuna, to lepiej mu dać. Bo tak to się nie opłaca. Albo jak podnosi chłopa.
Ty wiecie, że snax gra
Bo
Będę biegał do domku jak coś, a nie, nie
teraz...
tak jak biegnie, to jest mega ciężko trafić.
będę jednak.
Wiecie, że snax gra teraz w Dead by Daylight?
Dobra i gówno.
Ale ma oczko dowolone niebieskie.
Co? Co mówiłeś?
No, snax gra teraz w Dead by Daylight.
A, ciekawe.
A ja nie jestem snax, ja nawet nie mam komputera.
Co on ci kampi?
Nie?
Nie, on butelki robi.
Dopiero powiesił i butel robił.
Nie no, snacksik gra teraz w CS, oczywiście.
Teraz róbcie tego gena, ja go ściągnę Kacperka. Tylko jak będziesz...
No kręcę z dziadem gana. Tylko on tu idzie.
Rob. Brr. No. Wiesz, jak jesteś taki hitnięty, to najlepiej, żebyś szedł bez shifta. Ogólnie jak biegasz bez shifta, to nie ma za tobą jakichś większych śladów. Bo jak coś, killer widzi ślady. Gdzie się chodziło, gdzie krawka leciała.
A ja.
Ja mam połowę gena.
Gdzie go kładzie?
No, w haku.
Na drugim końcu mapy. Dobra, jakby ktoś przyszedł do mnie, to może bym zdążył tego gena.
Tut, tut.
Biegnijcie obok domu, bo ja mam 70% gena.
Jestem w Because.
Ja pójdę go uratować.
Bomba na banie, kończymy. Balet idzie do mnie.
Najlepszy budzik syreny nad ranem.
Ja go ratuję jak coś.
Na Wisłostradę jadę Jaguarem.
U mnie jest. Ja wychodzę z domu.
Ty jesteś obok domu?
O, healuje mnie wąsaty.
Ej, co on tak dużo się temu geno? Ja miałem 70% gena i on go tak...
On ma tego. Pop goes the Weasel. Jego jedyny skill.
Ty tam biegasz w tym domku?
No.
Bo widziałem, że gdzieś na tym, na balkonie.
Dobra, my się tu uleczyliśmy z tym ziomkiem.
U mnie jest. Nie. Tak. Walnąłem gena, tam biegnie.
Wyjść.
Nie.
Nie wyszło.
My tu robimy kolejnego z tym ziomkiem.
Bombarduje. Chłopacy, on bombarduje.
Idę. Kurde, nie podniosę cię.
Orzeł, orzeł. I ten gen teraz będzie nie działał już.
Tak?
Widzi, widzi chyba.
Chyba tak.
No, bo idzie.
My tego prawie kończymy już.
Idzie do domku, do domku, bombarduje was. Tych dwóch, co naprawiają.
Ja jestem tu.
Serio?
No, będzie chyba bombarduje. Nie, Spermina bombarduje.
My nie jesteśmy w domku. Dobra, my naprawiliśmy.
Chodź, Kacperek, uratuj dla mnie. Bo net, spermin.
Czekaj, bo...
Jak masz największe gówno wszedłem? No rozciągam się,
Dobra, tamtego chłopa złapał, nie wiem.
Pirek?
Sadgę dla niego.
Tapnij gena. Dopiero, chodź.
Zacząłem.
No.
On mu uciekł?
No chodź. Nie mogę cię złapać.
No, złapał go chyba.
Na tym domku wszedłem do kibla, bo pomyliłem miejsce, dostałem takiego hita.
Gdzie się healujecie?
Tutaj.
Jeszcze Tobiasza, nie?
Mhm. Możemy go wykręcić na faście. To tylko jest na dwie osoby. To biegnij go ściągać.
Tak?
No, próbuj.
Próbuj szczęścia, gagatku. I chyba tu idzie.
Mhm. Ja stoję za tym.
Wyjść, ale bomba.
No, aha, akurat z tej strony musiał podejść.
Nie wiem, ale teraz zbufowany jest ten klon śmierdzący. Czemu tego nie ściągasz? No, teraz. Chwilę go.
Ciebie, chodź.
No chodź go, bo on zaraz deda na tym haku śmierdzącym. Jak on ma dwa haki.
Great skill check. O.
No, dobra.
To jest ten ostatni, tak?
Bo są jeszcze dwa geny na mapie, tak?
Nie, jeden.
Dwa.
Nie mogę, przez okno hita dostaję.
Dwa?
Geny na mapie, ile jest genów jeszcze tak?
Tu nic nie ma na tej mapie.
No tak, nie ma nic, jest tylko domek i są party po prawej stronie to.
Kurwa.
Tu nawet palet nie ma. A, było obok.
No, co było.
Biegnie na mnie.
I tak nie zdążyłem.
Chodź chwilę teraz.
Haltuj.
Próbuję.
Halt gestapo. Bujaj łapą. Dobra, chodź spermin, prowadź.
Też? No, pokażę ci najlepszego mistrza lupowania w Polsce. W śmietniku, chodź tu.
Nie, clown.
Nie, Kacper.
Dostał blinda! Ej, dostał blinda podczas podnoszenia Kacpra i nie wyrzuciło Kacpra. Ta gra jest takim ściekiem.
No cóż, uciekaj.
Prawie się już uwolniłem.
Da się to z balkonu skoczyć? Nie.
Nie właśnie. Na tym się właśnie zablokowałem.
Na Regina.
Jest tam gdzieś klaunik obok?
On jest gdzieś na domku.
Gania cię?
No na domku jest. Gania za mną. Już go biorę.
Już gdzieś jest generator jakiś. Ty podniesiesz Kaspra? Czy ja mam pójść?
Nie, musisz iść.
Idę. Może ten rando będzie pierwszy.
Dziadek śmierdziel.
Zobaczymy. I do heala od razu Kasper, ok? Heal, heal.
Dzięki.
No, użyłem Dead Harda, zwaste'owało mi w miejscu!
Dzięki.
Uciekajcie. Nie wiem, zwaste'owało mi Dead Hard. To gra jest takim kurwa gównem śmierdzącym.
Nie wiem. Nie wiem, czy dostał, czy nie. Chyba dostał blinda, bo nie chciał się po nie wrócić.
On tu biegnie. Zrób pobiegówę. A, to ten dzieciak to jest jakiś śmierdziel. To mu rodzina nie żyje.
Gdzie masz wigla w ogóle?
Zapomniałem, że to rodzina. I pół.
Tak.
Nie zdążysz.
Liść, co to było?
Ja mam tego, mógłbyś mnie ściągnąć, bo mam Decisive. A, on gra normalnie. Dobra, ja zapiękałem to Kacper. Dobra.
Czy to mój koniec?
O kur...
Czy to mój koniec? Czy to będzie to? Chyba tak.
My się wychylujemy trójką, więc...
Dobra, spierdolamy.
Nie będę chłop.
Nie, nie wiem, tu nie ma nigdzie paletki. Idzie do was.
Mnie chyba goni. A nie, jednak nie, zostawił mnie.
Uciekaj, dziadu, uciekaj. Wraca, idzie po mnie. To mój koniec, chłopacy.
Tak?
Nie pomogliście dla mnie.
Mi się skończyła lawara.
Nie pomogliście dla mnie.
Flagę mam. Aha.
Nie, idzie po mnie. A może jednak nie?
Cofnął się do tego, do Jacka. B, W, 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 W. Gdzie ty, Kacperek, tam pobiegłeś, co?
Pobiegłem. Czaję się, żeby mu flesza dać.
Gdzie jesteś?
Nie wiem, czy mu dałem. Jak?
Jak się
Skąd mam wiedzieć, czy dałem mu flesza?
wyrzuci chłopa i latar.
Punkty dostaniesz.
I będzie jeszcze latarka haczyć coś jest.
A, punkty są.
O, Korona Królów, no muszę. To rzeczy ważne, najważniejsze.
Bo wyszedł.
Aha. No co, Kacperek, co to, że przyjdzie?
No nie, no.
Adios.
Może gdzieś tu będzie haczyk? No proszę, nie wiem, gdzie on jest. Co jeśli killer wie?
To co, BF?
Skąd wiesz, że ja to jestem? Proszę, był w małym. Ja. Tutaj?
Ja.
W dużym.
Największym? Wątpię.
Chyba nie. Chociaż jeszcze raz. No, apteczka moja.
Bo nie zużyta.
No. Tam cię zasmrodził?
Chyba. Nie ma.
Nie ma.
No. Nie wiem, gdzie ten hacz był, po prostu niemożliwe. Nie wiem, był jeden gen, którego się nie dało wykręcić. Bo był tylko jeden gen na mapie i nie było nic na tej mapie, nawet jednej palety nie było. Albo ten pedofil szablozębny zużył wszystkie.
Quita zawali.
No.